Cześć! Dziękujemy warszawskiemu zespołowi E P P oraz Galerii Młociny za nominację. W szczecińskim Galaxy uwielbiamy takie wyzwania. Dlatego dzisiaj wraz z zespołem Centrum Handlowego Galaxy oraz z firmami współpracującymi będziemy pompować dla Nikosia. Dzisiejsze pompki i przysiady wykonujemy z myślą o Nikosiu, który walczy z S M A i potrzebuje naszej pomocy. Zaczynamy!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Wierzymy, że któregoś dnia zobaczymy wszyscy, jak Nikoś wygrywa. Kochamy pomagać, dlatego nominujemy do naszej zabawy kolejne centra z grupy E P P, Outlet Park Szczecin i Amber Kalisz. Dawajcie!